Skandia Maraton Lang Team powoli dobiega końca. To nasze ostatnie z Państwem spotkanie. No i czas na wielkie podsumowania tego, co w Dąbrowie Górniczej się działo. Zbigniew Podraza, prezydent Dąbrowy Górniczej. Witamy, panie prezydencie, jeszcze raz. No dobra, jak było?
No myślę, że fantastyczne święto rowerowe w Dąbrowie, ale myślę, że nie tylko, ponieważ uczestnicy są z całej Polski, a promocja fantastyczna właśnie rekreacji, sportu rowerowego. Myślę, że to jest marzenie każdego, kto zajmuje się sportem. Mówię tu o Czesławie Langu, ale również wspomnę o sobie, bo mnie to fascynuje.
Panie prezydencie, ja muszę pana publicznie pochwalić, dlatego że obserwuję od wielu lat ten barwny peleton, który przemieszcza się po całej Polsce. Jeśli chodzi o zabezpieczenie tras, jeśli chodzi o współpracę z służbami typu policja i tak dalej, wyłączenie pasów ruchu, jesteście absolutnie the best w całej Polsce. Jest to tutaj zrobione najlepiej.
No cieszę się z takich stwierdzeń. To naprawdę olbrzymi wysiłek nie tylko służb miasta, policji, ale również wolontariuszy, 200 wolontariuszy, to znaczy osoby, które zgłosiły się nieodpłatnie zafunkcjonować, pomóc w organizacji, ale myślę, że nie żałują, bo jest to coś fantastycznego.
No to jest impreza, która rozrasta się praktycznie z roku na rok. Gdy rozpoczynali Czesław Lang i jego sponsorzy ten cykl 8 lat temu, wielu było sceptyków. Sądziliśmy, że nie rozwinie się ta lawina rowerowa aż tak bardzo. Tymczasem dzisiaj praktycznie do któregokolwiek z miast byśmy w Polsce nie przyjechali, nawet jeśli jest to mała miejscowość, no Dąbrowa jest akurat dużą aglomeracją, to zawsze pojawia się 1000 i więcej osób.
Tak, no 1000 osób świadczy o faktycznie dużym zainteresowaniu, ale również i sporo kibiców. Ale myślę, że na co dzień też w Dąbrowie dzieje się wiele, jeśli chodzi o rowery. Są ścieżki, jest infrastruktura przede wszystkim i przyjeżdżają ludzie nie tylko z Dąbrowy pojeździć, ale przyjeżdżają z Małopolski, z terenów całego Śląska. To nie tylko ścieżki, ale również atmosfera wokół tych ścieżek, a więc jeziora, lasy, to wszystko procentuje i chcemy, żeby tak dalej było.
I chcemy, żeby Dąbrowa Górnicza i ten rejon kojarzył się nie tylko z górnictwem, tak jak to było na początku naszych relacji, ale przede wszystkim właśnie ze sportem, z aktywnością i ze zdrowym trybem życia.
No, górnictwa już niestety niewiele na naszym terenie i ostatnia kopalnia za chwilę zamykana, ale jest inna możliwość. Zielone tereny i to trzeba wykorzystać, to trzeba pokazywać i to trzeba ludzi zachęcać do uprawiania sportu, rekreacji, bo to zdrowo i ochrona środowiska również w tym ma swój udział.
No dokładnie, ten region i samo miasto ma doskonałe możliwości i predyspozycje, żeby takie właśnie rzeczy tutaj się działy. To jakie, panie prezydencie, w takim razie plany? Bo ja rozumiem, że za rok na Skandia Maraton Lang Team tutaj się spotkamy, a w międzyczasie?
No, w międzyczasie na pewno będzie start Tour de Pologne, ale po drodze mamy za tydzień start Ekstraklasy koszykówki mężczyzn, a za chwilę Już po raz kolejny panie siatkówce Ekstraklasy startują. Oprócz tego pływacy, triatlon, żeglarstwo, windsurfing, to wszystko w Dąbrowie istnieje.
No Dąbrowa talentami żyje, można by powiedzieć.
No nie tylko śpiewaczymi, bo Dawid Podsiadło, ale również mamy młodych adeptów tenisa, taką młodą dziewczynkę, która wspaniale się prezentuje, ale również takie sporty niszowe i karate, i judo, i tu wspomniałem już o triatlonie, sukcesy.
A sądzi pan, jeszcze wracając do tego, co dzieje się w namiocie obok nas, w zasadzie już końcówka tego, że uda się dużo pieniążków, a tym samym dużo kilometrów przejechać, żeby tutejszym dzieciom właśnie z Domu Dziecka w Dąbrowie Górniczej pomóc.
To piękna inicjatywa, bo trzeba wspierać tych najbardziej potrzebujących. I to cieszy, kiedy widać tą dobrą wolę i dobre serce tych, którzy tutaj dzisiaj przyszli kibicować i brać udział w samej imprezie. To wspaniałe.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Trzymamy kciuki za kolejne sukcesy i ja myślę, że do Dąbrowy Górniczej na pewno się wybierzemy na rower albo pobiegać. Na pewno się coś znajdzie, bo jest tyle możliwości, że aż trudno to uwierzyć, że w jednym miejscu. Dziękujemy serdecznie, a już teraz, proszę państwa, Boguś i kolejni goście.
Podczas każdego z wyścigów Skandi Maratonu Lang Team oczy wszystkich zawsze zwrócone są na ten najdłuższy dystans, który jest jednocześnie rywalizacją w Pucharze Polski. A oto dzisiejsi bohaterowie tego właśnie dystansu Gran Fondo, Mariusz Kowal i Andrzej Kajzer. Panowie, to była dzisiaj walka tutaj nie tylko z przeciwnikami, ale i z trudnościami, które przyszykowała wam pogoda, aura, no bo to błoto z pewnością wam nie obce, ale jednak utrudniało dzisiaj rywalizację.
No tak, w kolarstwie jest tak, że startujemy w różnych warunkach i jest jak jest pogoda, jak nie ma pogody. Dzisiaj były warunki bardziej deszczowe, mokro było, ślisko, także musieliśmy sobie poradzić nie tylko z dystansem, ale z tą trudną trasą.
Mariusz Kowal dzisiaj przypieczętował zwycięstwo w Pucharze Polski, choć jeszcze przed nami Kwidzyn.
Tak, jeszcze mamy jedną edycję, ale cieszę się, że już uzbierałem dzisiaj tyle punktów, że mogę spokojnie wystartować za tydzień już bez takiej presji. Cieszę się, że pomogłem kolegom z drużyny i oni mi też pomogli, także cieszymy się z tego sukcesu.
Trzeba otwarcie powiedzieć, że JBG2 w tym sezonie Skandi Maratonu Lang Team i Pucharu Polski prezentowała się fantastycznie jako drużyna.
Tak, staramy się pojechać wspólnie, pracujemy wspólnie na sukces. Jeszcze jest jedna edycja, gdzie wystartujemy również drużyną, żeby zebrać parę punktów, które są potrzebne do klasyfikacji drużynowej.
Ale tak naprawdę, drodzy Państwo, najszybszy dzisiaj, jeśli chodzi o ten czas bezwzględny, był Andrzej Kajzer. Człowiek, bez którego maratony w Polsce praktycznie nie mogą się od wielu lat odbywać i wciąż błyszczy formą. Gratulacje po raz kolejny.
No dziękuję. Dzisiaj dyspozycję miałem dobrą. Warunki też mi odpowiadają, bo lubię się w takich warunkach ścigać wtedy, kiedy jest grząsko na trasie, No a tak dzisiaj było, bo po piątkowych całodziennych opadach ta trasa dzisiaj no, niektórym przysparzała dużo kłopotów, bo nie każdy lubi się ścigać w takich warunkach. Ja oczywiście lubię, tak jak Mariusz, doświadczony kolarz, też sobie bardzo dobrze poradził i ta czołówka, z którą przyjechałem. No widać, doświadczeni kolarze i potrafią jeździć w takich warunkach, no tak jak mówiłem, nie każdy lubi, nie każdy umie. To dużo wymaga techniki od kolarza i opanowania roweru, także nie każdy ma predyspozycję, może nie predyspozycję, a technikę do takiej jazdy.
Panowie, jesteście kolarzami niezwykle doświadczonymi. Andrzej Kajzer chyba nawet bardziej od Mariusza Kowala, ale trzeba też otwarcie powiedzieć, że młodzież napiera. Tutaj mamy mnóstwo tych młodych, perspektywicznych kolarzy, którzy w przyszłości, i to chyba już niedalekiej, zaczną pomalutku was z tego piedestału spychać.
Cieszę się, że ta młodzież przyjeżdża, aczkolwiek życzyłbym sobie, żeby ich jeszcze więcej przyjeżdżało, żeby rodzice zabierali te dzieci, przyjeżdżały na tego typu wyścigi. Tutaj jest super akcja, gdzie dzieciaki mogą pościgać się czy pobawić, pojeździć na rowerze w formie zabawowej, co pozwoli im później w dalszym części dostać się do dobrych klubów, czy po prostu zająć się tym sportem na lepszym poziomie. Mogę powiedzieć też tyle, że no to już jest taka rola, że my możemy troszeczkę tej młodzieży przekazać doświadczenia, możemy ich nauczyć, oni mogą podpatrzyć, jak my jeździmy, jak się przygotowujemy do tych zawodów, jak wygląda rozgrzewka i w trakcie startu. Także cieszę się, że przyjeżdża ta młodzież.
Dziękuję panowie za te piękne emocje. No i do zobaczenia, mam nadzieję, w Kwidzynie podczas kolejnej edycji tej wieńczącej Skandia Maraton Lang Team. Mariusz Kowal, Andrzej Kajzer byli moimi państwa gośćmi.
Pozdrawiamy serdecznie. Dziękuję.
Piotr Bednarski to z kolei mój gość, no obowiązkowa postać, która musi się pojawić podczas każdej edycji Skandia Maraton Lang Team. No to skoro podsumowujemy, Piotrze, no to ostatni, jeszcze odważni, którzy mają energię, mają siłę i chcą pomóc dzieciom z tutejszego domu dziecka, wspomóc ich, żeby też miały swoje rowery i mogły na nich sobie śmigać po Dąbrowie i okolicach. No to jak to wygląda w podsumowaniu? Ile udało się przejechać i zebrać?
Słuchajcie, śmiało możemy powiedzieć, że Dąbrowa Górnicza zdała egzamin celująco, bowiem jak dotąd mniej więcej te kwoty, które w każdym mieście udało się zebrać, oscylowały wokół kwoty 8-9 tysięcy złotych, a Dąbrowa Górnicza jako drugie miasto w tym roku zebrała ponad 10 tysięcy złotych. Jak to się stało? Otóż dzisiaj wystartowało 718 zawodników i z ich aktywności na trasie mamy 7300 złotych. 500 kilometrów przejechali zawodnicy za naszymi plecami na trenażerach, to daje kolejne 1500 złotych. I tak się składa, że pomogła nam też bardzo sympatyczna sytuacja z Warszawy sprzed 2 tygodni, bowiem 31 sierpnia odbył się BMW Półmaraton Praski i tam strefa pozytywne obroty również była.
Tam przejechaliśmy 500 km i te pieniądze także zasilają konto Dąbrowy Górniczej. Innymi słowy, na tą chwilę, na kilka minut przed zakończeniem mamy ponad 10 tysięcy złotych, dokładnie 10 300 złotych. Wielkie chapeau bas dla Dąbrowy Górniczej. Było ich tutaj, zresztą cały czas są tutaj razem z nami. Ja powiedziałem, że do ostatniego klienta, ale nie spodziewałem się, że tych klientów będzie tak dużo. Państwo są cały czas razem z nami, cały czas te rowery są w ruchu. Cieszymy się, po prostu się cieszymy.
Czyli co, czekamy, aż ostatni zejdą z roweru, nie poddajemy się.
Nie poddajemy się absolutnie, tyle osób jest tutaj razem z nami od wczesnych godzin porannych i dopóki każdy chociaż na chwilę nie wsiądzie, nie zamykamy.
No oczywiście, zwłaszcza, że pogoda, proszę Państwa, bardzo przychylna dla nas tutaj dzisiaj była i było fantastycznie. Pani Krysia, tak? Tutaj właśnie to ja zapytam krótko. Pani Krysiu, jak było?
Elegancko.
<laughs> Elegancko. Lekkie zmęczenie jest, ale Piotrze, no właśnie, ja wiem, że o tym już rozmawialiśmy, ale chciałabym do tego wracać, no bo to jest clue i podstawa tego, że tutaj właśnie wszyscy chętnie na te rowery wsiadają. Jak z podejściem? Czy w ogóle wiedzą, o co chodzi, czy po prostu mają przygodę, że siadają sobie przed monitorem i jadą, czy kręci ich to, że mogą pobić jakieś fajne rekordy, czy myślą przede wszystkim o tym, że pomagają? Tylko żebyście <laughs> Państwo popatrzyli na tych odważnych, małych bohaterów. Rower 3 razy większy od niego, siodełko się przekręciło, ale jedzie i <laughs> jest tym fantastyczny. Jeszcze pod górę, więc ma ciężko. No i o to w tym wszystkim chodzi. Piotrze, powoli musimy kończyć, no ale właśnie chciałabym się pokusić o to pierwsze podsumowanie. Jak ten Skandia Maraton Lang Team 2014 byś podsumował, jeżeli chodzi o strefę tych pozytywnych obrotów?
Na szóstym etapie z 7 możemy śmiało powiedzieć, że tych rowerów wydaje mi się, że będzie około 60. Pory 50 rozdaliśmy, 50 trafiło do uśmiechniętych, jak nie wiem co, dzieciaków, które będą śmigać na tych rowerach. A dziś w Dąbrowie Górniczej, skoro już ze wstępnych wyliczeń wiemy, że jest ponad 10 tysięcy złotych, więc 10 na pewno jest, może będzie 11, a to jest myślę, że bardzo dobry wynik jak na jeden dzień takiej aktywności, z której wszyscy są zadowoleni, bo i zawodnicy biorący udział w maratonie, i ludzie siedzący za naszymi plecami na trenażerach, każdy wsiadał z uśmiechem, schodził z uśmiechem, a do tego jeszcze pomagał i mamy z tego sporo sprzętu rowerowego. Żyć nie umierać.
No to jeszcze na koniec oczywiście mobilizujemy Kwidzyn jak najbardziej. Proszę być za tydzień właśnie tam. Może pobijecie rekord. Dziękuję bardzo, Piotrze, i oddaję głos Bogusiowi.
Każda impreza kolarska musi mieć fantastyczną oprawę, a Skandia Maraton Lang Team ma zdecydowanie najlepszą oprawę, jeśli chodzi o imprezy kolarskie w Polsce. No może poza Tour de Pologne, ale to są wciąż ci sami ludzie. Dariusz Maląg i Henryk Sytner, bez tych dwóch dżentelmenów imprezy kolarskie w Polsce absolutnie nie mogą się odbyć. Panowie, jak to się dzieje, że potraficie zrobić z tego wydarzenia wielkie widowisko? No bo to na tym polega, żeby tych ludzi, którzy startują, tych ludzi, którzy są także kibicami, nakręcić na pozytywne obroty.
Klasyk powiedziałby tak, lata pracy w terenie. I to prawda, mamy taką fajną chemię, taką fajną wymianę z Henrykiem, jeśli chodzi o to, co dzieje się na maratonie. No i po drugiej stronie mamy fantastycznych zawodników, zawodniczki i kibiców. I szczerze mówiąc, idzie nam to bardzo sprawnie i łatwo, lekko.
A to muszę przyznać, jest absolutny fakt, bezsporny. Jesteście panowie fantastyczni. Henryk, ty od wielu lat promujesz kolarstwo na antenie Polskiego Radia. Ten fenomen się rozwija, bo to nie jest tak, że mieliśmy zawsze te złote czasy polskiego kolarstwa. Obserwujesz to z perspektywy dziennikarza, jest coraz lepiej.
Oczywiście, ja pasjonuję się kolarstwem, zarówno tym wyczynowym, dopinguję zawodników w maratonach, w Tour de Pologne, we wszystkich możliwych wyścigach i o tym opowiadam na antenie. Ale dla mnie jest również ważne to, że staram się zachęcić wszystkich do uprawiania kolarstwa. Tego kolarstwa dla zdrowia, dla własnej satysfakcji, bo przecież nie chodzi o to tylko, żeby w maratonie Skandii wygrać. Chodzi o to, żeby dojechać do mety i to jest najważniejsze. Chciałbym, żeby kibice, tak jak w Norwegii, jak w krajach skandynawskich, przyjeżdżali dopingować zawodników ze sprzętem, z rowerami i sami później po zawodach również jeździli. My jesteśmy w Dąbrowie Górniczej, rozmawiałem z prezydentem, tu są wspaniałe trasy kolarskie, więc dobrze dopingować zawodników, ale później samemu wsiąść na dwa kółka i ruszyć w plener.
Darek, to kolarstwo w Polsce rozwija się bardzo dobrze, nie tylko jeśli chodzi o te plenery górskie, tak to nazwijmy, ale przede wszystkim jeśli chodzi o szosę. Mamy fantastyczne sukcesy. No, ten rok był absolutnie przełomowy. Ty jako komentator kolarstwa obserwujesz to bardzo bacznie.
To prawda, to był rok przełomowy dla kolarstwa szosowego w Polsce. Wielkie sukcesy Michała Kwiatkowskiego, Rafała Majki, Przemka Niemca. To wszystko powoduje, że kolarstwo staje się modne, że staje się takim sportem narodowym i tak będzie w przyszłym roku, bo wiem, że jest specjalny projekt rządowy, który właśnie ma promować kolarstwo. A to się dzieje między innymi, zaczynając od wyścigu Tour de Pologne, który dał szansę tym wszystkim młodym wyścigom przez ich sukcesy. No i teraz schodzimy poziom niżej i będziemy rozwijali kolarstwo szosowe w Polsce bardzo mocno.
Henryk,
Ja jeszcze chciałem dodać, że właśnie prowadząc od wielu lat, już 40 lat, taką największą w Polsce akcję rowerowo-kolarską Wakacje na dwóch kółkach, Z tej grupy już wielokrotnie wywodzili się ci, którzy później startowali w wyścigach szosowych, w plenerowych wyścigach MTB i również zdobywali tytuły mistrzowskie. Także jest taka droga od turystyki, od wypraw, od rajdów kolarskich do wyczynowego sportu. I ja o to walczę w Trójce właśnie we wszystkich możliwych audycjach na temat aktywności.
Dziennikarze to chyba nadają na tych samych falach, bo właśnie o to cię miałem zapytać. Czy obserwując kolarza, takiego nawet amatora, jesteś w stanie jako pasjonat i wielki znawca kolarstwa ocenić jego potencjał i zauważyć w nim ten element, który potem decyduje o w przyszłości mistrzostwie?
To na pewno można. Przede wszystkim ważny jest zapał. Już widać, jak on startuje, powiedzmy, w wyprawach rowerowych, że ma tę żyłkę sportową, że chciałby później po, że tak powiem, zakończeniu takiego rajdu spróbować swoich sił również w wyścigach. Można zauważyć po takim, że tak powiem, zaangażowaniu, po tym, że ten rower go pasjonuje i wiadomo, że nie tylko wycieczki będą, że tak powiem, w jego planach, a również próby startu w wyścigach, bo nie od razu będzie wygrywał, ale ważne, żeby spróbował. I o to walczymy.
Panowie, to, że właśnie tutaj pojawiają się młodzi adepci, okazuje się, że chyba bardzo dobrze wykonujecie swoją pracę, bo wszyscy garną się do was, lgną do was niemalże.
To jest Emilka.
Przychodzi dziewczynka Emilka i ma ochotę porozmawiać ze speakerem zawodów.
To jest Emilka.
Proszę bardzo.
Dokładnie tak. No, Emilka już rozmawiała z nami, ale rzeczywiście to, co mówił Henryk, od takiego malucha to się wszystko zaczyna, potem są szkółki kolarskie, potem będzie Akademia Michała Kwiatkowskiego w Toruniu. I tutaj też ciekawostka, bo Michał zaczynał na wyścigu Mini Tour de Pologne swoją przygodę z profesjonalnym kolarstwem. Wygrał w Gdańsku całe lata temu, a teraz jeździ w jednej z najlepszych ekip na świecie. Tak to się zaczyna i tak to się potem kręci.
To są, drodzy Państwo, bohaterowie trochę od kuchni tych wyścigów, które mamy okazję relacjonować. Dariusz Maląg, Henryk Sytner. Bez tych dżentelmenów, tak jak wspomniałem na początku, absolutnie żadna impreza kolarska w Polsce nie może się obyć. Także Skandia Maraton Lang Team.
Skandia Maraton Lang Team, proszę Państwa, wielkie podsumowanie. Adam Siluta razem ze mną, witam ponownie. No to ja tak standardowo pytanie, jak było?
Tradycyjnie w Dąbrowie fantastyczna, fantastyczna frekwencja, piękna pogoda.
Prawda?
Startujący zawodnicy bardzo zadowoleni. Trasa była dzisiaj wymagająca, bo było dużo błota po wczorajszych opadach, ale zawodnicy przyjeżdżali szczęśliwi, nie było jakichś groźnych wypadków. No i rozstrzygnęły się losy Pucharu Polski. Skandia Maraton Lang Team wygrał Mariusz Kowal, też w kategorii Gran Fondo Andrzej Kaiser potwierdził swoją dominację po Tour de Pologne Amatorów, który wygrał w pięknym stylu. Tutaj dzisiaj też pokazał, wielką klasę.
No to w tym Kwidzyniu to już tak tych emocji trochę mniej będzie, skoro już wszystko wiadomo.
W Kwidzynie tradycyjnie finał i też na pewno będą zawodnicy walczyli o zwycięstwa w poszczególnych kategoriach wiekowych i w klasyfikacjach poszczególnych dystansów. Czyli na pewno będzie bardzo ciekawie i będzie się dużo działo.
No będzie się z pewnością działo. Ja przed momentem jeszcze rozmawiałem z tymi najlepszymi, z tymi, którzy tutaj odgrywali pierwsze skrzypce. No i faktycznie być może już nie będzie tego dreszczyku takiego emocji, aczkolwiek ja wiem, ja znam tych zawodników, że oni do końca, niezależnie od tego, czy jest to rozstrzygnięte, czy nie, zawsze walczą i dają z siebie absolutnie maksimum.
Tak, to są zawodnicy, którzy w każdym starcie chcą pokazać, że są najlepsi i to jest pokazanie takiego charakteru kolarskiego, że każde zawody rządzą się swoimi prawami i podobnie będzie w Kwidzynie, gdzie każdy będzie chciał na tym finałowym, w tej finałowej edycji pokazać, że jest najlepszy.
Dzisiaj tutaj mieliśmy po raz kolejny przykład tego, że ta rodzina Skandia Maratonu Lang Team rozrasta się praktycznie z edycji na edycję. Gdy 8 lat temu rozpoczynaliście wspólnie z Czesławem Langiem ten pomysł, chyba w najśmielszych snach nie spodziewaliście się, że praktycznie gdziekolwiek, w jakimkolwiek mieście, niezależnie od jego wielkości się pojawicie, będzie tak mnóstwo ludzi na start.
Tak, rozpoczynaliśmy 8 lat temu ze Skandią, która jest sponsorem tytularnym, razem z nami organizują te zawody i myślę, że naprawdę mało kto się spodziewał, że po tych 8 latach będzie tak wielka moda na rower, na kolarstwo i przyjdą też wielkie sukcesy w kolarstwie szosowym, w kolarstwie MTB, bo Polska naprawdę rośnie w siłę i staje się taką potęgą kolarską. To pokazują rankingi światowe, sukcesy Michała Kwiatkowskiego, Rafała Majki. Także myślę, że z roku na rok będzie jeszcze coraz lepiej.
A będziemy być może mieli już w Kwidzynie mistrza świata, bowiem niebawem, czyli jutro, dzisiaj mamy sobotę, wystartuje wyścig ze startu wspólnego w Ponferradzie w Hiszpanii, w którym Michał Kwiatkowski na ulubionej takiej trasie skonfigurowanej pod niego będzie walczył o Mistrzostwo Świata. Typujesz, Adam, że zostanie tym mistrzem?
Bardzo fajne jest to, że po raz pierwszy Polak jest w gronie faworytów. Tak jak Anglicy, Francuzi przewidują i typują faworytów, to stawiają Michała Kwiatkowskiego jako jednego z faworytów i to też pokazuje, że ta potęga polskiego kolarstwa się odrodziła i że to idzie wszystko w bardzo dobrym kierunku. I myślę, że Michał ma naprawdę wielkie szanse na to, żeby stanąć na podium Mistrzostw Świata.
Kwidzyn dokładnie za tydzień, więc ja myślę, że będzie czas właśnie tam za tydzień na takie wielkie podsumowanie tegorocznego Skandia Maraton Lang Team. Więc serdecznie do Kwidzynia zapraszamy oczywiście wszystkich.
Zapraszamy wszystkich i tutaj będziemy mogli już podsumować cały sezon kolarski, bo już będziemy wiedzieli, jak zawodnicy wystartowali na Mistrzostwach Świata i będziemy mogli Zrobić taki przegląd wszystkich najwspanialszych występów polskich zawodników we wszystkich dyscyplinach kolarskich.
A my mówimy Państwu do zobaczenia z Dąbrowy Górniczej.
Czekamy zatem na Kwidzyn, tak jest.
Kłaniamy się bardzo nisko, no i zapraszamy do Kwidzynia na 4 października. Myślę, że będzie działo się bardzo, bardzo wiele.
Do zobaczenia.
Bogusław Solecki i Adam Siluta.
Iwona Kutyna, dziękujemy. <laughs>
Dziękujemy.